Witam Was bardzo serdecznie w następnej części. Moim gościem jest Hanna. Hanna, która jest specjalistką od nasiadówek i dzisiaj powie nam, o czym są nasiadówki ziołowe, dlaczego są ważne, jeśli chodzi o kwestie prozdrowotne. Także Hanna, zapraszam Cię tutaj do podzielenia się tą fantastyczną informacją.
<laughs> Witaj, Anetka. Cieszę się, że możemy kontynuować w naszej rozmowie, bo chciałam dzisiaj powiedzieć właśnie o tych prozdrowotnych działaniach. I może bym jeszcze troszeczkę się pogłębiła do tego, skąd to się wzięło te nasiadówki, bo to się troszeczkę łączy, bo patrzcie, 100 lat temu nie było farmaceutyków, nie było po prostu jakichś tam tabletek, nie wiem, tych, jak to się nazywa, te żeli takie, co się używają, tak, które w ogóle są bezsensowne.
Tak. Dali. Mhm.
I wielu rzeczy, które dzisiaj załatwiamy właśnie tabletką, plasterkiem i innymi sposobami, to tego nie było, więc wcześniej kobiety, mężczyźni nie mieli innego wyjścia, niż po prostu sięgnąć do natury, po to, co ona nam daje, bezpłatnie, weź sobie ile potrzebujesz i zadbaj o siebie. Więc wcześniej to było naturalne, że kobiety, jak mieli prozdrowotny problem, jakiś tam intymny, to bardzo często sięgali po nasiadówki, albo sobie robili takie te kąpiele. Pewnie może i ty pamiętasz, bo ja pamiętam, kiedy miałam zapalenia pęcherza, byłam dziecko, to moja mama mi kazała siąść w jakimś wiaderku i dawała mi tam rumianek, ciepła, ciepła woda z rumiankiem. To było dla nas naturalne.
Wiesz co, Wiesz co, u Was może tak, nie wiem w jakich częściach Polski, ja jestem z Wielkopolski i wiem, że tylko jedyne kąpiele, jakie u nas w domu się robiło, to były czarcie żebro. Czyli takie przemywanie, jak i też u dzieci, jeżeli dzieci są niespokojne, jeżeli się na przykład ma gości, jeśli chodzi o dzieci takie małe, no to jak te dzieci po prostu się tak są nadpobudliwe, to wtedy się kąpie, albo jak my czujemy się tak trochę niepewnie, no to to też jest troszeczkę taki rytuał oczyszczający. Więcej, wiesz co, wydaje mi się, że u nas, u mnie z dzieciństwa to były napary, czyli wąchanie przez nos, prawda? Ale właśnie tych nasiadówek ja osobiście no, nie znałam do momentu, aż ty się pokazałaś tutaj, także super temat.
No, więc jakby naprawdę nie trzeba sięgać daleko. Nie jest to nic takiego nowego, bo nasze babcie, prababcie używali tych metod i my tylko do tego wracamy. Tak jak wracamy do swojego ciała, to wracamy właśnie do tej natury. Więc teraz powiem, z czym nam mogą te nasiadówki pomóc. Jeden z pierwszych punktów to są bolesne miesiączki. Wiele kobiet uważa, że bolesna miesiączka jest normalna. Nie jest, kochana, nie jest normalna.
Po babci, po mamie genetycznie, tak?
Tak, no i dobrze wiesz na pewno o genetyce, epigenetyce, ile procent my przenosimy, tak naprawdę około 5% jest to zbadane, więc to są naprawdę takie lekko bzdury, powiedząc, bo to, że myśmy popatrzyli na ich program iśmy go przejęli, to nie jest genetyka. Myśmy po prostu przejęli to, że widzieliśmy, że mamy boli miesiączka, aha, no to jest naturalne, to właśnie miesiączka boli, więc mnie teraz też boli. Nie boli. Ja kilka razy widziałam kobiety, które mi się popłakali, kiedy im powiedziałam, że miesiączka naprawdę nie musi boleć. Oni tego nie byli w stanie uwierzyć, więc pierwsza rzecz, że nam mogą pomóc z tymi bolesnymi miesiączkami, też jak mówiłam w poprzednim odcinku o tych skrzepach, które wychodzą i my właśnie oczyścimy to łono i nie wychodzą te skrzepy, właśnie to te miesiączki się robią mniej bolesne. Oczywiście jest wiele powodów, dlaczego bolą miesiączki, dlaczego są bolesne i pomiędzy nimi jest też nasza relacja z miesiączką. Jeżeli my ją nienawidzimy, to jest wewnętrzna wojna i ona też nie jest dla nas łagodna, więc my potrzebujemy pokochać naszą miesiączkę i właśnie stanąć w tym, że to jest dla nas dar. To jest dar, który nam pokazuje, że możemy mieć dzieciątka, że możemy rodzić, płodzić i to by była idealna droga dla wszystkich, to porozumienie z tym, że ja jestem kobietą, więc mam co miesiąc miesiączkę i ona jest dla mnie darem, a nie walczyć z nią. Więc to jest taki jeden z punktów. Oczywiście tam są też te traumy rodowe, są tam traumy z naszej pierwszej miesiączki, kiedy na obozie kobiety po prostu się wstydzili i ten wstyd zostaje na później i dlatego ta miesiączka boli. Więc to jest wiele tematów, jak będziecie chcieli porozmawiać o swoim osobistym temacie, to się do mnie odezwiecie, bo naprawdę to jest wiele, wiele historii. Kolejnym punktem nieregularne miesiączki, jeżeli są nieregularne, one się pojawiają co 2 miesiące, albo raz są krótsze, raz długie, też można uregulować za pomocą nasiadówki. Kolejnym tematem są na przykład już takie mocniejsze dolegliwości, mięśniaki macicy, polipy, cysty. Naprawdę nasiadówki nam mogą pomóc. Oczywiście potrzebujemy zawsze cierpliwość, bo to są zioła. To nie jest tak, że bierzemy tą tabletkę i już jest rozwiązane, już po prostu załatwione.
Tak.
Potrzebujemy czas, to ciało potrzebuje czas. Więc trzeba się liczyć trochę z czasem i też w takich przypadkach właśnie jako są te mięśniaki i podobne mocniejsze dolegliwości, to też trzeba się zastanowić, dlaczego to się pojawiło w moim życiu, z czego ono to wychodzi, to znaleźć to źródło. Więc tutaj nasiadówki super wspierają, ale trzeba by było połączyć jednak z naszym stanem umysłu i troszeczkę poszukać, z czego to się bierze, tak? Kolejnym takim punktem są na przykład jest endometrioza.
Właśnie chciałam Cię zapytać, właśnie tak mi to chodziło, bo to jest bardzo duży temat, tak?
Dzisiaj Tak, tak. A niestety wiele kobiet w ogóle nie wie, że ma endometriozę. Nawet było jakieś badanie robione, robiłam kiedyś taki wywiad z dziewczyną, która się tym interesowała, ona mówiła, że się pokazało, że według jakichś studiów, że 7 lat kobiety, aż 7 lat mogą chodzić z tą endometriozą od lekarza do lekarza, który mówi, a taka pani uroda, no tak jest. A dopiero później odkrywają, że to była endometrioza i że ona potrzebuje leczyć. I tutaj te nasiadówki też świetnie wspierają, ale dalej dołączamy punkt, dlaczego to się pojawiło, tak? Bo endometrioza, ona chce, żebyśmy zwolnili, ona chce pokazać bardzo często na naszą kobiecość, że na przykład ona gdzieś jest taka z tyłu sobie siedzi, tak.
Też jest w domu.
<laughs> Więc też polecam jak najbardziej te nasiadówki przy endometriozie, policystycznych jajnikach i tak dalej. Kolejnym tematem bardzo ważnym też są poronienia.
O.
Poronienia, kiedy kobiety o tym w ogóle nie rozmawiają, kiedy to jest też taki temat trochę tabu. Często przechodzą to po prostu z taką, no to się nie udało i idę na lyżyczkowanie i drugiego dnia do pracy. No nie w ten sposób to działa, kochane. To ciało jest przygotowane, już jest w tym procesie, że będzie to dzieciątko i to się nie tak odrzuca. To nam spowoduje kolejną traumę, więc my potrzebujemy z tym trochę popracować, to ciało wesprzeć i ta nasiadówka w tym świetnie wspiera.
Tak.
Więc to jest taki kolejny punkt. Płodność, wsparcie płodności też właśnie nam świetnie pomaga w tym zagnieżdżeniu się, teraz nie mogę znaleźć tego polskiego słowa, jajeczka w błonie śluzowej, tak?
Mam tego, mam to.
Więc też właśnie nam pomaga przeciwko poronieniom. Mamy właśnie na każdy z tych dolegliwości prawie mamy jakąś tam specjalną mieszankę.
O,
Więc jakby zawsze dostosowujemy mieszanki dla klientek do ich potrzeb. I potem jest jeszcze właśnie świetny cały temat, cały taki blok, który dotyczy porodu, przygotowanie do porodu, poród i połóg. To są jakby połóg to jest taki punkt, gdzie jeżeli w świecie gdzieś zaczniemy pytać o nasiadówki, to najczęściej natrafiamy na połóg, bo kobiety o siebie dbają w tym okresie, kiedy już się dzieciątko urodzi, kiedy już nie krwawią, to potrzebują właśnie takie, bo poród to jest taki wydatek energii, ciepła. I my to właśnie zamykamy, zagrzewamy, dostajemy tą energię z powrotem, tak, żeby dla siebie, żeby to nie było, bo jesteśmy po tym porodzie takie otwarte.
to ile tak czasu, bo teraz tak mi przyszło takie pytanie do głowy, ile czasu w tym okresie połogu, czy to trzeba poczekać, no bo faktycznie tam różne są sytuacje po te porodowe, to są szwy, to wiesz, to są różne historie, które no nie do końca są wygodne.
Więc to
Czy to w tych przypadkach pomaga i Wiemy, że tam według medycyny takiej naszej ogólnej mówi się, że tam te 6 tygodni nic nie rób. A jak to jest właśnie tutaj tak szybciutko, żeby podpowiedzieć po tych poporodowych sytuacjach?
Generalnie zaczynamy nasiadówki robić, kiedy już się nie krwawi, kiedy są tylko takie plamienia, więc to jest taki pierwszy punkt, jeżeli chodzi o poród naturalny.
Okej.
Jeżeli jest cesarka, to trzeba odczekać tych 6 tygodni, bo jednak to jest operacja i potem dopiero rozpoczynamy. Ale na przykład w takiej Kambodży robią ziołowe nasiadówki właśnie do połogu, poporodowe i oni robią aż 90 dni z rzędu i te dziewczyny se właśnie tak jakby są dumne z tego, że oni później mają cipki jak dziewice. Że one naprawdę doszli z powrotem do punktu. Jakby pod naszym europejskim względem, to jeżeli będziesz robiła 30 dni z rzędu, to jest super. A jeżeli ci się uda jakąś regularność, ona też jakby nasiadówka wspiera laktację, więc jeżeli kobieta na przykład mówi, ale ja do tego nie mam czasu, bo ja mam tego dzidziusia i tak dalej, dobra, to siadaj z dzidziusiem, bo ty przez to, że siedzisz z nim karmiąc go, wspierasz jeszcze swoją laktację, więc to jest jakby zupełnie takie piękne połączenie i bajka, więc tak, w połogu jest to bardzo ważne, żeby właśnie o siebie zadbać, ale też już jakby przygotowanie do tego porodu wcześniej, bo my już mamy właśnie te mięśnie, ten podbródek jest taki napięty, tak, już te po prostu to dzieciątko się tam prawie nie mieści, bo jest duże i teraz ma przejść przez tą dziureczkę i my właśnie przez te nasiadówki ją tak uelastyczniamy, ona się robi miękka, jest taka w ogóle jakby po nasiadówce nasza cipka jest taka aksamitna, rozgrzana, delikatna, taka po prostu naprawdę przyjemne nawet seks uprawiać, jakoś się zbliżać z partnerem, bo to też jest taki moment, kiedy my więcej odczuwamy.
Tak.
Więc wracając do tych porodów, przygotowanie się do porodu robi się od skończonego 38 tygodnia i potem można coraz częściej, coraz bliżej porodu i nawet są nasiadówki te porodowe, te co się robią w Czechach, w szpitalach, że podczas porodu, nawet kiedy poród się zatrzyma, to jest też idealny moment, żeby zrobić nasiadówkę i ponownie to popchnąć, żeby właśnie dochodzi k mniejszym jakby tam tym, jak to się nazywa, nacięciom, nie dochodzi k nacięciom, albo jakieś tam, że skórka się jakoś tam zedrze czy coś takiego, no to nie było to właściwe słowo, ale pewnie mnie rozumiesz i też się pokazało w czeskich szpitalach, po tym co to właśnie tak stosują, że o wiele mniej przeciwbólowych środków muszą używać do porodu, więc jakby, a jeszcze uzupełniając ten połóg, w sumie na świecie nie jest zrobionych wiele badań, studii takich dotyczących nasiadówek, ale właśnie do tego połogu jest. To jest taka jedna z głównych badań, że jest przez wiele kobiet, chyba setka kobiet była w tych badaniach i pokazali pozytywny wpływ nasiadówek na ten okres połogu, jak ta kobieta dochodzi do siebie, bo to jest też bardzo ważne na nasze narządy, które czasami chcą wyjść i właśnie tam ich ściągamy z powrotem dzięki tej nasiadówce.
Bardzo tak, to jest bardzo ciekawy temat i bardzo obszerny. Wydaje mi się, że będziemy mogły jakby rozszerzyć to w następnych częściach, także chciałabym też osoby zachęcić do oglądania następnych tutaj odcinków z Haną. Będziemy rozmawiały właśnie na różne tematy. Hanna, czy chciałabyś jeszcze coś dodać?
Ja myślę, że teraz do tego odcinka prozdrowotnego to możemy zamknąć i jeżeli ktoś ma specyficzne dolegliwości, to proszę się zgłosić i znajdziemy właściwą drogę.
Tak, proszę zgłaszajcie się do Hany, możecie jej wysłać wiadomość, zadzwonić do niej, ona Wam tutaj doradzi. Może jaki rodzaj, poprowadzi Was tutaj z tym nasiadówkami, a w następnych odcinkach będziemy prowadziły już bardziej szczegółowe tematy. Także zapraszam serdecznie i dziękuję wszystkim za oglądanie i nie zapomnijcie nadusić tego fajnego dzwoneczka tutaj, przycisku, żeby subskrybować ten program. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam. Dziękuję Ci, Hanna.
Dzięki bardzo.